Ten odcinek nagrywamy u progu nowego roku i zamiast noworocznych postanowień chcemy zastanowić się nad minionym rokiem i nad tym, co dla nas przyniósł. Chcemy powiedzieć o kilku rzeczach, z których się cieszymy i które nam się udały, oraz o takich, które były dla nas może trudne, a może nie udały nam się tak, jak planowaliśmy w kontekście edukacji i wychowania naszych dzieci.
Nazywamy się Dominika i Aleksander Baj, a to jest 29. odcinek naszego podcastu By Example o edukacji domowej, rodzicielstwie, rozwoju i o tym, co z nas wyrośnie.
Do nagrania tego odcinka i do zrobienia podsumowania minionego roku zainspirował nas autor Tim Ferriss. Być może go znacie. Jest autorem bestsellerowej książki 4-godzinny tydzień pracy i kilku innych książek dotyczących produktywności i efektywności. Tim Ferriss pisze też o budowaniu swojego biznesu, ale to, co my od niego bierzemy dla siebie, to jest przede wszystkim jego świetna zdolność do syntezy myśli związanych z optymalizacją i osobistą produktywnością. I Tim Ferriss regularnie pod koniec roku przypomina swój wpis na blogu, w którym zaprasza do tego, żeby zamiast robienia noworocznych postanowień zrobić podsumowanie minionego roku. Mówi, że z takiego podsumowania płynie znacznie więcej informacji i ono znacznie bardziej skłania nas do działania niż robienie listy rzeczy, które chcielibyśmy w kolejnym roku zrobić i o tych rzeczach zwykle do połowy stycznia o większości z nich zapominamy. Tim Ferriss zamiast tego zaprasza do takiego dogłębnego przyjrzenia się temu czasowi, który minął i do wyciągnięcia wniosków z tego, co nam się udało i co chcielibyśmy powtarzać i powielać, a z czego chcielibyśmy zrezygnować. I my chcielibyśmy w takim właśnie kluczu powiedzieć o kilku rzeczach dotyczących edukacji i wychowania naszych dzieci.
Bardzo pomocne przy robieniu takiego podsumowania jest przeglądanie zdjęć. Mogą być to zdjęcia zarówno analogowe, jak i cyfrowe. Moja przyjaciółka ułatwiła mi w tym roku podsumowanie, dlatego że wręczyła mi z opóźnieniem taką część prezentu urodzinowego i wydrukowała właśnie dla mnie zdjęcia. To była właśnie wspaniała okazja, żeby zastanowić się, zobaczyć, co wyszło, z czego się cieszę, czego było dużo, a może czego było mniej i co chciałabym zmienić w przyszłym roku.
Pierwsza rzecz, która myślę, że nam się w tym roku bardzo udała, to są wyjazdy. To jest coś, co sobie planowaliśmy. Chcieliśmy, żeby tych wyjazdów było więcej i udało nam się tych wyjazdów zrealizować wspólnie z dziećmi sporo. I widzimy świetne owoce tego. Przede wszystkim to były wyjazdy z innymi ludźmi i widzimy, jak wiele nasze dzieci się uczą i jak wiele możliwości do rozwoju im to daje. Przede wszystkim myślę, że wyjazdy z innymi ludźmi stanowią taki trochę substytut tej pierwotnej wioski, o której mówi Marek Kaczmarzyk, neurobiolog. To jest przestrzeń, w której dzieci mogą być wspólnie z innymi ludźmi, z innymi dziećmi i dorosłymi, z którymi się znają. Marek Kaczmarzyk mówi o tym, że ta pierwotna wioska jest takim najbardziej naturalnym środowiskiem rozwojowym, gdzie dziecko ma wokół siebie bliskich, ma rodziców, ma dziadków, ma krewnych, ma inne dzieci i ma osoby ze sobą niespokrewnione. To są wszystko osoby które dziecko zna i w otoczeniu których czuje się bezpiecznie. I widzimy, jak wiele nasze dzieci czerpią z przebywania w takim środowisku.
Takie wyjazdy to też niezła szkoła życia, zwłaszcza jeżeli to są wyjazdy sportowe, gdzie właśnie średnia wieku dzieci jest różna. Mieliśmy okazję zorganizować takie wyjazdy i rzeczywiście codziennie obserwowaliśmy, jak dzieci fajnie uczą się nawzajem od siebie, ale też od dorosłych, jak rozwiązują problemy, jak muszą się dogadać.
Myślę, że jedną z takich ważniejszych rzeczy, które takie wyjazdy dają, to jest czas na swobodną, nienadzorowaną zabawę. Ostatnio coraz więcej mówi się o tym, jak wiele korzyści płynie z nienadzorowanej zabawy. Osoby z naszego pokolenia miały znacznie więcej okazji do nienadzorowanej zabawy niż dzieci dzisiaj. A wyjazdy to jest takie miejsce, gdzie dzieci mają na to czas, gdzie jesteśmy w bezpiecznym otoczeniu, gdzie dzieci mogą bawić się wspólnie z innymi, a my nie musimy latać nad nimi jak helikoptery, ale jesteśmy w stanie zareagować, jeżeli jest taka potrzeba.
W zeszłym roku mieliśmy okazję być na sympozjum neurodydaktyki w Katowicach. Podczas sympozjum odbył się wykład, który był zatytułowany Klopsztanga, czyli w języku śląskim trzepak. Prelegent podczas tego wykładu właśnie opowiadał, jak dużo czasu dzieci kiedyś spędzały na trzepaku. I ten trzepak był właśnie takim narzędziem, dzięki któremu swobodna zabawa mogła ewoluować w przeróżne strony.
Na wyjazdach dzieci mają też szansę do tego, żeby przebywać i bawić się z innymi dorosłymi. Bawić się w takim znaczeniu bardzo poważnym, w jakim zabawę traktuje André Stern. Dzieci mogą po prostu robić z dorosłymi różne rzeczy. Mogą się od nich uczyć pływania na windsurfingu, mogą wspólnie jeździć na rowerze, mogą wspólnie rozpalać ognisko, rąbać drewno pod nadzorem dorosłych.
Czasami przy postanowieniach noworocznych gdzieś tam pojawia się pewnie myśl, żeby było więcej wyjazdów, ale chciałabym też tutaj zaznaczyć, że dzieci nie zawsze potrzebują jakichś dalekich wyjazdów. To nie muszą być dalekie wyjazdy, to nie muszą być jakieś ekstremalne sporty. My już od kilku lat praktykujemy i z tego też się cieszymy takie wyjazdy blisko natury, pod namiot i nasze dzieci co roku mówią, że bardzo miło wspominają ten czas i pytają się, kiedy znowu pojedziemy pod namiot. Bardzo się też cieszymy z tych wyjazdów, gdzie jedziemy tata z chłopakami, ja z dziewczynami. Takie wyjazdy sam na sam są też bardzo, bardzo wartościowe i myślę, że zapadają w pamięć.
Tak, i rzeczywiście to nie muszą być wyjazdy na koniec świata i widzimy, że dzieci same pytają, szczególnie o te wyjazdy, kiedy mają rodzica sam na sam, to też widać, że jest dla nich ważne i daje im dużo dobrego, więc wyjazdy to jest coś, co nam się w tym roku udało. Nie było to łatwe, nie możemy powiedzieć, że to przyszło nam jakoś tak samo z siebie albo naturalnie, raczej wymagało wysiłku, organizacji
Zaplanowania wcześniejszego.
Tak, też nie jest tak, że mamy nieskończone środki i zasoby finansowe i czasowe do tego, żeby takich wyjazdów było dużo, więc to wymaga od nas włożenia trudu, ale widzimy owoce tego.
Tak, te wyjazdy też są dlatego, żebyśmy mogli znaleźć czy pobyć z dziećmi jeszcze więcej. To też są takie momenty, które nas ładują, więc jeżeli wiemy, że mamy taki okres, w którym bardzo dużo musimy pracować, to staramy się planować właśnie jakieś takie mniejsze nawet wyjazdy, żeby to właśnie nie było tylko taka natężona praca, tylko właśnie ten czas na ładowanie.
Tim Ferriss radzi, żeby w ramach podsumowania ubiegłego roku robić listę rzeczy, które były pozytywne, które nas cieszyły i które chcielibyśmy powtarzać. I te rzeczy od razu wpisywać do kalendarza na kolejny rok, więc wyjazdy to z całą pewnością jest coś, co już teraz zaczynamy wpisywać do naszego kalendarza na nowy rok. Druga rzecz, która nam się udała i z której się cieszymy, to są rytmy i rytuały.
W tym podcaście bardzo dużo mówiliśmy o rytmach i rytuałach. Nie tylko my, też nasi goście. Mikołaj Fox nawet nazwał rytmy i rytuały takim przepotężnym narzędziem, który może pomagać nam rozwijać się. My w naszym życiu codziennym mamy większe i mniejsze właśnie rytuały, które pozwalają nam pobyć razem, pobyć z dziećmi. To są wieczorne momenty, kiedy albo, tak jak wspominaliśmy, czasami śpiewamy wspólnie rodzinnie, a teraz coraz częściej czytamy dzieciom przed snem.
Są to też rytuały, które praktykujemy sami osobiście w tym sposobie, w jaki zorganizowana jest nasza praca i nasze bycie z dziećmi. Poukładanie tego w jakieś usystematyzowane bloki jest dla nas bardzo ważne i bardzo pomocne, bo jeżeli tego nie ma, to bardzo szybko może się okazać, że całe godziny albo dnie gdzieś przepadają. A no jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie prowadząc swoją firmę i wychowując czwórkę dzieci w edukacji domowej, takie przepadanie czasu potem bardzo dużo kosztuje. Dlatego staramy się dbać o to, żeby organizacja naszego czasu była oparta na rytuałach i na jakimś rytmie i to jest bardzo pomocne i cieszę się, że w tym minionym roku udało się to utrzymać. Ciągle widzimy przestrzeń do ulepszania tego i mam nadzieję, że w kolejnym roku uda się to ulepszyć.
Rytuały to też są te momenty dla nas. To są momenty, kiedy planujemy jakiś czas na aktywności sportowe, ale też to jest czas spotkania się takiego naszego we dwoje.
Bardzo łatwo gdzieś tam przepaść między obowiązkami, pracą, między tym, co robimy dla dzieci i czasami właśnie brakuje tego czasu dla siebie nawzajem, więc fajnie zaplanować może jeden wieczór, a może coś jeszcze, żeby właśnie regularnie robić coś razem, coś dla siebie.
Trzecia rzecz, która jakoś przyszła mi do głowy, kiedy zastanawiałem się nad tym, co przyniósł dla nas 2024 rok, to jest chyba jeszcze mocniejsza zmiana myślenia o edukacji i uczeniu się i jeszcze więcej zaufania do dzieci. Przychodzi mi do głowy rozmowa z Jowitą Michalską o szkole i sztucznej inteligencji. To jest 15. odcinek tego podcastu, gdzie myślę, że ten rok 2024 przyniósł już taki moment, w którym ta nowa technologia jest bardzo obecna w naszym codziennym życiu i to jeszcze bardziej pokazuje u progu, jak wielkich zmian stoimy i jak bardzo musimy zmienić nasze myślenie o edukacji naszych dzieci, nie tylko w edukacji domowej, ale wszędzie, gdzie one się uczą. Myślę, że to, o czym mówił Ken Robinson już za chwilę będzie 20 lat temu, że nie potrafimy przewidzieć, co nasze dzieci będą musiały wiedzieć i potrafić w przyszłości, to dzisiaj jest jeszcze o wiele bardziej namacalne i o wiele bardziej widoczne. I myślę sobie w tym kontekście o tych kompetencjach przyszłości, o których mówił Ken Robinson, o których mówiła Jowita w naszej rozmowie, że to, co możemy przewidywać, to jest to, że oczywiście sztuczna inteligencja będzie zastępowała kolejne obszary ludzkiej aktywności i możemy przewidywać, że tym, w czym sztuczna inteligencja nas nie zastąpi, to są nasze kompetencje relacyjne, nasze kompetencje bycia w relacjach z innymi ludźmi, nasze kompetencje w budowaniu społeczeństwa obywatelskiego i w budowaniu społeczności, kreatywność, empatia. I otuchy dodaje nam to, że te kompetencje dzieci rozwijają i nabywają naturalnie, jeżeli damy im czas na swobodną zabawę, tak rozumianą, jak rozumieją André Stern, jak rozumieją Ken Robinson, jak rozumieją ją inni innowatorzy edukacji. O swobodnej zabawie też nagraliśmy ostatnio odcinek. Link znajdziecie w opisie. Chodzi o swobodną zabawę nie rozumianą jako rozrywkę i jako wygłupianie się i czas wolny, ale jako aktywności, które dzieci podejmują z własnej inicjatywy, jako projekty, które dzieci podejmują z własnej inicjatywy, które traktują bardzo poważnie, w które się angażują, które realizują wytrwale, w których rozwijają swoje kompetencje, do których zapraszają innych ludzi i tam uczą się tych kompetencji bycia z innymi ludźmi.
Powiedziałeś, że dzieci te kompetencje naturalnie rozwijają. Tak, bo one mają już to wszystko w sobie i rzeczywiście kolejny rok pokazuje nam, że dzieci to mają w sobie. Dzięki temu, że staramy się być obecni, towarzyszyć dzieciom na co dzień na tyle, na ile możemy, to widzimy, że to wszystko, że dzieci mają, tą ciekawość świata, kreatywność, pomysłowość, bardzo dużo empatii, więc rzeczywiście Tak jak Andrea Stern czasem powtarza, naszym zadaniem jest stworzyć takie środowisko, które będzie wspierało te umiejętności, te kompetencje, które mają i dodawać czasem skrzydeł, to znaczy czasem wspierać, czasem podpowiadać drogę i być obecnymi.
I w tym kontekście myślę, że to, co przynajmniej dla mnie przyniósł 2024 rok, to jest więcej spokoju i więcej zaufania do dzieci. I to jest coś, co przyniosły też dla mnie rozmowy, które odbyliśmy w ramach tego podcastu z innymi ludźmi, z innymi rodzicami. To dodaje mi otuchy i naprawdę większego spokoju o to, że nasze dzieci mają w sobie ogromny potencjał i nie musimy aż tak bardzo martwić się, czy sobie poradzą w przyszłości. Chcemy też powiedzieć o kilku rzeczach, które były może dla nas trudne albo może nam się nie udały w tym roku, żeby nie było tak tylko różowo i kolorowo.
To jest na pewno coś, co też powtarzaliśmy, że prowadzenie własnej działalności, edukacja domowa to jest wyzwanie, to jest cały czas wyzwanie i szycie rozwiązań na bieżąco. Na pewno ten rok był czasem, kiedy ja troszkę mniej mogłam pracować, za to Alek musiał troszkę więcej pracować, ale właśnie mam świadomość tego i widzę owoce tego towarzyszenia, więc to mnie cieszy. Też widzę, że dzieci bardzo szybko rosną, więc wiem, że to jest kwestia może roku, dwóch, kiedy to się zmieni, bo dzieci stają się coraz bardziej samodzielne. Nasza dziesięciolatka nie jest nastolatką, ale widzimy, że lada moment stanie się nią, więc widzimy, że ten czas, kiedy dzieci będą potrzebowały nas, coraz bardziej się skraca.
Tak, ja miałem taki cel na ten rok, żeby na co dzień, w tym czasie, kiedy nie jesteśmy na wyjazdach, ale jesteśmy na co dzień w domu, żeby tego czasu dla dzieci mieć więcej. Nie udało mi się mieć go więcej. Mam nadzieję, że uda się w kolejnym roku, ale doceniam też ten czas, który jest. Doceniam te rytuały, które mamy i które sprawiają, że nawet jeżeli spędzę przy pracy znacznie więcej godzin niż planowałem, to jest jakiś czas z dziećmi, który jest stały i który zawsze mam. Doceniam ten rytuał, który mamy, że dbamy o to, żeby przynajmniej niedziela była dniem, który spędzamy razem i który jest wolny od pracy. Natomiast, tak jak powiedziałaś, jest to trudne, jest to dla nas duże wyzwanie, jest to wymyślanie tego ciągle na nowo i tworzenie rozwiązań na nowo. I no, oboje mamy tę świadomość, że dzieci potrzebują nas tak bardzo tylko przez jakiś czas, dlatego no, staramy się o to, żeby w tym czasie, kiedy one nas potrzebują, żeby dla nich być i żeby miały tego czasu z nami jak najwięcej. I jeszcze jedna rzecz, o której myślę w kontekście części naszych dzieci, że tak powiem, to jest, że miałem nadzieję, że dla części naszych dzieci uda się stworzyć więcej przestrzeni do realizowania ich zamiłowań i ich pasji i rozwijania ich talentów. Żeby nie wchodzić za bardzo w szczegóły, chodzi mi o to, że dwójka z naszych dzieci ma wyraźne talenty i preferencje i łatwiej jest nam dla nich stworzyć tą przestrzeń. Dwójka wymaga może jakiejś więcej uwagi i więcej takiego wysiłku z naszej strony i nie wszystkie rzeczy, które sobie ja przynajmniej zaplanowałem i założyłem, że w tym roku się uda, to się udało. Z drugiej strony myślę o dwóch rzeczach, to znaczy po pierwsze, że mają jednak ten czas na swobodną zabawę, a to wydaje mi się kluczowe, na tym etapie, na którym są ważniejsze niż inne rzeczy. I druga rzecz to o czym w rozmowie mówił Grzegorz Więcław, psycholog sportu, nasz gość w tym podcaście, że na wczesnym etapie, a on wczesny etap rozumie jako okres do 12 roku życia, najważniejsze jest to, żeby dzieci miały różnorodność doświadczeń, a na specjalizację przychodzi czas potem. No więc pocieszam się tym, że ten czas na specjalizację jeszcze przyjdzie, więc mam nadzieję, że w kolejnych latach uda nam się zrealizować to, co być może sobie założyliśmy, a co teraz się nie udało.
Wydaje mi się, że to jest kwestia czasu czasami, że rzeczywiście niektóre dzieci, to też wspominaliśmy gdzieś tam już od najmłodszych lat mówią o swoich pragnieniach i to jest tak mocne, że chociażbyśmy my, rodzice, gdzieś tam jakieś kłody pod nogi dawali, czy mówili, że może jest za wcześnie, że może to jest zachcianka, może to minie, to mimo wszystko dzieci wytrwale o tym mówią, a czasami właśnie wymaga ten rozwój pasji więcej czasu, więc to jest taka lekcja dla nas i też się wciąż tego uczymy, że nie zawsze to jest takie od razu widoczne, ale rzeczywiście, tak jak wspomniałeś, czasami poprzez zabawę gdzieś to później wypływa.
I to wszystkie rzeczy, którymi chcieliśmy się z wami podzielić w ramach naszego podsumowania minionego roku. Bardzo zapraszamy was do tego, żeby zrobić takie podsumowanie dla siebie. Od jakiegoś czasu sami to praktykujemy i widzimy, że to, o czym Tim Ferriss mówi, rzeczywiście ma wartość, bo on zachęca do takiego dogłębnego przyjrzenia się temu okresowi, który minął, żeby przejrzeć sobie kalendarz, przejrzeć zdjęcia, wypisać te rzeczy, które były pozytywne i od razu wpisać je do kalendarza na kolejny rok. Wypisać te rzeczy, których więcej nie chcemy i od razu je z kalendarza wykreślić, jeżeli już się tam znalazły. Link do tego, w jaki sposób robić podsumowanie poprzedniego roku według Tima Ferrissa, znajdziecie w opisie tego odcinka, link bezpośrednio do jego bloga.
Tak, widzimy, że takie podsumowanie bardziej działa. Postanowienia noworoczne bardzo często już w styczniu gdzieś tam rezygnujemy z nich albo zapominamy, a takie podsumowanie rzeczywiście mobilizuje nas i zachęca, żeby od razu zacząć działać.
Więc zapraszamy Was do takiego podsumowania nie tylko w obszarze wychowania i edukacji dzieci, ale w innych obszarach życia także.
Tak, zachęcamy zwłaszcza Was, żebyście znaleźli przestrzeń na swój rozwój, też przestrzeń dla siebie nawzajem, do rozwijania relacji swojej. A w nowym roku życzymy Wam dużo radości, entuzjazmu odkrywania i rozwijania swoich talentów, a także może mniej presji, mniej wymagań
Więcej spokoju i dużo zaufania.
i czasu na swobodną zabawę.
Bardzo Wam dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Dziękujemy, że byliście z nami w 2024 roku i do usłyszenia znowu.
Do usłyszenia.